W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić przepyszny sernik z wiadereczka, z rodzynkami w stylu królewskim, przepyszny z lukrem. Rozpływa się po prostu w ustach, więc naprawdę polecam. Cała blacha Wam wyjdzie na święta, na każdą okazję, a jest przepyszny. Do kawy w sam raz, więc zaczynamy krok po kroku, jak go zrobić. Ok, zaczynamy od składników na ciasto. Będziemy potrzebować 330 gramów mąki tortowej. Ja używam Basia, to jest tortowa ekstra, czyli 330 gramów wrzucamy tutaj bezpośrednio. Ok, dokładnie potrzebujemy 329 gram mąki. Następnie 180 gramów kasi, zimna, prosto z lodówki. Dokładnie 181 gram masła. Następnie dodajemy 3 żółtka i do tego dodajemy 90 gram cukru pudru. Teraz wymiksujemy to mikserem ręcznym i gotowe. Tak będzie wyglądać Wasz blat, jak nie będziecie robić tego w głębokim naczyniu, tylko w takiej miseczce jak ja. Więc powodzenia ze sprzątaniem życzę później. Pomiksowałam to trochę i teraz ręką po prostu wyrobię, żeby się jednolita masa się zrobiła taka pod ręką. Na ciasto.
No i ciasto.
Ciasto nam się wyrobiło ładnie i teraz wkładamy do lodówki na 30 minut, owiniemy folią spożywczą.
Ok,
Blaszkę wysmarowałam tutaj masłem. Ciasto 1/3 odkroimy, będzie nam potrzebne na górę później, jak będziemy robić, a 2/3 będzie nam potrzebne, żeby tutaj spód wyłożyć. Mamy już nasze ciasto w blaszce i teraz widelcem będziemy nakłuwać. Będziemy potrzebować skórkę z jednej pomarańczy. Będziemy też potrzebować 100 gram rodzynek. Zalewamy jej najlepiej na całą noc rumem albo amaretto. Także będą przepysznie smakować Wam później.
robimy.
Teraz masę, więc będziemy potrzebować 150 gramów masła. To jest masło, które leżało sobie tutaj na zewnątrz w temperaturze pokojowej, czyli on jest takie miękkie. Jeden cukier waniliowy, 220 gram cukru, kaster.
Do tego
Kaster to jest ten cukier nie granulowany, tylko ten bardziej drobniejszy. Zaraz Wam pokażę. Dla tych, co nie wiedzą. On jest dużo drobniejszy.
Ok, masę serową zaczynamy od 160 gramów masła. Masło musi być temperatury pokojowej. Teraz dodajemy cukier waniliowy i tutaj mam 16 gram. Teraz dodamy 220 gramów cukru caster, czyli to nie jest ten granulowany, to ten bardziej zmielony. I teraz dodajemy 232 gramy cukru caster. To nie jest ten granulowany, to on jest bardziej taki zmielony, jak widzicie tutaj. Granulowany jest bardziej takie kryształki, czyli 232 gramy cukru caster.
Teraz
Będziemy mikserem miksować, taki, żeby była taka super konsystencja.
Ok, teraz
Do naszego masła i cukru dodajemy 6 jajek po jednym i dalej mieszamy.
ale
Mieszamy, dodajemy jedno jajko, mieszamy, dodajemy jedno. W czasie musimy odsączyć nasze rodzynki.
w międzyczasie
I pamiętajcie, rum najlepszy jest albo amaretto. Przepyszne palce lizać. Jak widzicie, nasza masa taka piękna się robi, aksamitna. Teraz do naszej masy dodajemy skórkę z jednej pomarańczy. Będzie miał przepiękny zapach nasz sernik świąteczny. I teraz będziemy dodawać po łyżce twarogu sernikowego z wiadereczka z Piątnicy. On jest najlepszy, ten mielony, i mamy tutaj kilogram jego i będziemy po prostu go dodawać. Po jednej łyżce miksować, po jednej łyżce miksować, aż całość wymiksujemy tutaj. Nasza masa serowa wygląda. Musicie upewnić, że nie ma dużych grudków tam i ser dobrze jest rozmiksowany. Teraz do tego dodajemy rodzynki namoczone na całą noc w alkoholu. I teraz do naszej masy serowej ostatnia rzecz, co musimy dodać, to nasze białka, które nam zostały wtedy z ciasta, z tego co robiliśmy. Po prostu je musimy ubić na gładką pianę i wtedy dodajemy, zmiksujemy i wykładamy naszą serową masę na blaszkę.
białka
Są ubite, dodajemy do tej masy serowej teraz i miksujemy.
masę
Serową wykładamy na blaszkę. Nasze ciasto piekło się 15 minut w 180 stopniach.
nasze.
Ładnie się tutaj podpiekło i wystarczy. Jest gotowe, przystygnie troszeczkę i będziemy masę sernikową wykładać tutaj i dopiero wrzucać do piekarnika. I wygładzimy tak ładnie. Ok, teraz mamy nasz sernik i z tego ciasta zrobię takie paski, taką kratkę. Jak nasze babcie.
Najlepiej rozwałkować.
Wałkiem i po prostu takie podłużne sobie krajać, takie o.
I tak zrobimy kratkę później.
Ja sobie tak układam, a potem w tą stronę.
Ok, teraz na godzinę wrzucamy do piekarnika na 170 stopni ustawionego. Ok, tak wygląda nasz sernik po upieczeniu. Po upieczeniu wystudziłam go i potem na całą noc wrzuciłam do lodówki. I teraz będziemy robić lukier. Lukier jest bardzo prosty, zwyczajnie potrzebujemy cukier puder i sok z cytryny. Będziemy mieszać jedno i drugie aż do uzyskania perfekcyjnej konsystencji i po prostu nałożymy lukier na wierzch sernika, do lodówki i potem możemy kroić i delektować się. Możecie oczywiście na wierzch lukru dodać skórki pomarańcza takiej. Jeżeli nie macie, to zwyczajnie możecie dodać skórki z prawdziwego pomarańcza. Jeżeli nie, to zwyczajny lukier będzie wystarczająco tradycyjnie. Zależy od Was, oczywiście. Czy lubicie? Na przykład moje dzieci nie lubią, kupiłam, posmakowałam trochę, ale czuć z takim cytrusem, wiadomo, bo to jest, ta jest akurat mieszanka pomarańcza z cytryną i myślę, że im nie będzie smakować, więc może jednak nie będę dodawać. Jeszcze taka mała podpowiedź. Wyciskamy tak sok z cytryny, ale żeby nałożyć ten lukier później, to najlepiej mieć taką właśnie coś, pędzelek, żeby rozprowadzić ładnie. Dużo łatwiej jest wtedy. Okay, do naszego sernika dodamy trochę skórki skondensowanej. I to jest nasz serniczek z rodzynkami zrobiony. Jest przepyszny i mamy całą blaszkę. Nie ma to jak domowej roboty sernik. Naprawdę dobry. Polecam.